Raz, raz, raz. Raz, raz, dwa, trzy, cztery jestem. Trzy, cztery, raz. Pięknym Raszkowie, z wielką historią miastem i oczywiście miastem kolarskim, bo tutaj się wychowało wielu znakomitych zawodników, nadal się wychowuje zresztą. Zapraszamy pana prezesa do nas. Dziękujemy bardzo. Poczet sztandarowy stąd. I zapraszamy do nasz poczet sztandarowy. Nas, burmistrza gminy i miasta Raszków, pana Jacka Barczaka, gospodarza tego terenu. Serdecznie witam prezesa Wielkopolskiego Związku Kolarskiego, pana Lucjusza Wasilewskiego. Mamy dzisiaj też gościa specjalnego, proszę państwa, pan Jacek Kasprzak, koordynator.
Chciałbym, żeby ta rywalizacja przynosiła Wam wiele, wiele radości. Niech zwyciężają najlepsi. Chciałbym, żeby nie było wypadków, żeby wszystko, żebyśmy się tutaj spotkali za kilka godzin w tym składzie, w którym teraz jesteśmy. A Raszków zawsze z kolarstwa słynął. Tu narodziło się kolarstwo kobiece. Kolarstwo kobiece w Polsce narodziło się w Raszkowie, stąd był olimpijczyk Wojciech Pawlak, a 2 dni temu jego syn Tobiasz Pawlak wygrał wyścig z Solidarności. Także cieszę się, że jesteście i rywalizujcie sportowo. Wszystkiego najlepszego. Dziękuję panu prezesowi za to, że mamy ten kolejny wyścig w Raszkowie.
Chciałem podziękować bardzo burmistrzowi miasta i gminy Raszków za to, że rozwija to kolarstwo nadal w Raszkowie, które od lat tutaj świetnością swoją cały czas tworzyło to kolarstwo w Polsce. I chcę wam powiedzieć, że kolarstwo kobiece w Polsce urodziło się tu w Raszkowie. Czy Mistrzostwa Polski Szkół Podstawowych 2024 w Raszkowie uważam za otwarte.
Numery 367, 377, 377 to będą wielkie Widzimy 390 numer Jakub Nosek.
I poprosimy panów też o wspólne zdjęcie z naszymi medalistkami w kategorii klas czwartych. Agata Kalinowska, złoty medal, srebro, Edyta Pastuszka, brąz, Bianka Kwaśniak, a oto one w towarzystwie Jankowiak już w koszulce mistrza Polski. Dziękujemy bardzo. To są piąte klasy. Przechodzimy do klas szóstych. Wiktoria Madejska, Oliwia Łyżwa, Michalina Nowicka to jest czołowa trójka Mistrzostw Polski dziewcząt klas szóstych.
No to wydarzenie jest duże dla tych dzieci, dla rodziców, dla dziadków, dla trenerów, jak również dla mieszkańców tej miejscowości, gdzie ta impreza się odbywa. Po raz 10. na terenie gminy Raszków. Dzisiaj w miejscowości Szczurawice odbywają się Mistrzostwa Polski Szkół Podstawowych w jeździe indywidualnej na czas. Zgłosiło się do tej imprezy 500 zawodników i zawodniczek, z czego wystartowało 465 dziewcząt i chłopców. Jest to duża impreza ogólnopolska. Wspaniałe czasy tutaj robią. Także zawodniczki i zawodnicy bardzo dobrze się czują. Jest wspaniała pogoda, może za ciepło nawet dla nich, ale cieszą się, że startują, dobrze jeżdżą i mnie się wydaje, że i rodziców masę jest tu przyjechało dopinkować swoje pociechy. Także jest wspaniała impreza na terenie gminy Raszków ponownie.
Panie i panowie, za chwilę.
Jest to istotny projekt w świecie sportu, ponieważ pomaga wychowywać sportowców, upowszechniać sport. Dzisiaj mamy do czynienia z kolarstwem, ale są też inne projekty jak hokej, jak łyżwiarstwo. To pozwala wychowywać młodzież, która docelowo dla niektórych będzie przygoda, dla niektórych kariera i może doprowadzić do medalów nawet Igrzysk Olimpijskich.
Na co możemy liczyć i na co liczymy.
Ten wyścig organizujemy z takim drżącym sercem, ponieważ jest to tak duża impreza i po prostu na tylu kilometrach angażujemy tutaj całe sztaby, dziesiątki ludzi, strażaków, policji, ale jest to nie do końca wszystko przewidywalne i zawsze tutaj boimy się o to, aby nie było jakiejś kraksy, nie było jakiegoś zdarzenia i gdy ten wyścig się kończy, to wtedy już mamy tutaj, można powiedzieć, taki spokój, że nic się nie wydarzyło i życzyłbym sobie zawodnikom tego, żeby jeździli dzisiaj bezpiecznie, żeby było wszystko szczęśliwie, no i wspaniałej sportowej rywalizacji.
Kolarstwo to jest bardzo ciężki sport. Śmiem twierdzić, że jeden z najcięższych, jak nie najcięższych na świecie. Więc myślę, że to jest właśnie to, że tak ciężko jest też coś osiągnąć w kolarstwie, a gdy już się coś to osiągnie, to naprawdę jest bardzo duża satysfakcja i myślę, że to tak działa na zawodników, że bardzo to wkręca.
O, treningi, treningi, treningi. Generalnie treningi. No też odpoczynek dużo daje przed takimi wyścigami. No i treningi też, no, trenować trzeba.
Bardzo dużą radość, jeśli jeżdżę na zawody i no, startuję. No i też no ja uwielbiam finisze, także no, to jest coś, co po prostu no, kocham.
A jak jesteś postrzegana przez swoje koleżanki, kolegów z tego powodu, że jesteś profesjonalnym kolarzem?
No myślę, że jakby kolarstwo jest trochę niedocenianym sportem, więc no tak, no zależy od ludzi, bo w sumie przez niektórych no, że wszystko super, a dla niektórych to jest jakbym nic nie robiła. Jakbym tylko jeździła na rowerze.
Radość jest ogromna. Nie spodziewałam się, że na starcie wspólnym uda mi się wygrać, ale wypchnęłam tą kierownicę i o centymetry udało mi się zwyciężyć.
O swoim mieście i o swojej gminie. Dziękujemy mu za to. Wręczy jakże niezwykłą koszulkę mistrzyni Polski dla Wiktorii Madejskiej. To pamiątka na pewno na całe życie. Bardzo ważny etap w życiu Wiktorii na pewno, ale wszystko przed nią jeszcze tak naprawdę. Jest z nami także prezes Wielkopolskiego Związku Kolarskiego Lucjusz Wasilewski, dyrektor tych mistrzostw, który wręcza teraz złoty medal mistrzyni Polski. Srebro, przypomnę, Mila Barczyk z Częstochowy. Wiktoria Madejska uczy się w Brzegu w szkole.